Siema!
Z tej strony Wiktoria.
I Anastazja. Dzisiaj mamy dziesięć sekund challenge.
I polega ono na tym, że musimy jak najwięcej zapamiętać z obrazka.
Mamy na to tylko dziesięć sekund.
Jesteście gotowi?
To zaczynamy!
Yy, zasady są takie, że dziewczyny będą miały tak podawany laptop, który jak klikną tutaj na kartę obok, to będą miały ten obrazek, gdzie będą miały zapamiętać te jak najwięcej rzeczy. Widzowie w tym momencie, jak Wiktoria kliknie, pojawi im się na dole tutaj gdzieś obrazek. I spróbujcie razem z Wiktorią zapamiętać jak najwięcej. Zobaczymy, komu pójdzie lepiej, czy wam, czy Wiktorii. I czy wszystko wiecie, co będziecie miały zrobić? Tak? To gotowe?
Nie.
To...
Nie.
No, jak będziesz gotowa, to klikasz ekran.
No dobra.
Jak zobaczę dotknięcie, to ja już le- mierzę czas.
A ja mam mieć tak? Czy...
Ja ci podam już tutaj, tylko do wytłumaczenia, że pokazałem, jak to jest, jak to działa. A będzie laptop w tą twoją stronę.
Już się boję.
Dobra, to Wiktoria gotowa?
Czekaj. Daj mi pięć sekund. Już minęło pięć sekund?
No to miej sobie ile potrzebujesz.
Trzy, cztery.
Nie, się boję. No dobra, robię to.
Trzy, cztery.
No nie. Raz.
Koniec. Dobra, i teraz możesz wymieniać wszystkie rzeczy, jakie zapamiętałaś.
Świeczki.
Jedna.
Sweter.
Druga.
Skarpetki.
Trzecia.
Roślinka.
Czwarta.
Powiedziałam poduszki?
Nie. Wiem. To potem sprawdzę. Ale chyba nie.
A to poduszki. No to tyle.
Pięć rzeczy.
No.
Dobra.
Pokaż. Teraz co było?
To...
A książka. No nie powiedziałam czapki, ja zap... I krzesło nie powiedziałam. A tak dalej to spoko.
Trzy.
Dobra, i to teraz Anastazję szykujemy.
Ale ty masz inne.
To Anastazja, jak będziesz gotowa, już masz przygotowaną kartę, to klikasz i od tego czasu liczy ci się czas.
Dasz radę. Łatwo.
Dobra, i widzowie mogą tutaj już zerkać. To wymieniaj, co zapamiętałaś?
Trójka.
Kurtka?
Mhm.
Jak to bluza uznajemy, czy nie?
Nie wiem.
To wymieniaj kolejne.
Eee, łęć.
Zobaczymy.
Łęć.
Wąż.
Wąż?
Wąż? Tak.
No.
Pająk.
Jest.
Mm, mm. E, dom, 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 dom.
No jest.
Jest.
Nie. Myć, myć, Anastazja, myć, ja chcę mieć oczy. Myć.
Coś jeszcze pamiętasz?
To możemy ci zaliczyć.
M, M.
To
Jak to powiedzieć? No nie czapkę, to, to ten.
Kapelusz?
No, kapelusz.
To, to jak sobie nie przypomnisz żadnej, to będzie remis po pierwszej rundzie.
no to pięć.
Czy jeszcze coś przypomnisz sobie?
A nie ma kapeluszu?
Jest.
Jest, zaliczony masz.
Cztery mam?
Pięć.
Serio ma.
Też pięć. To jak już nie...
Albo cztery.
Pięć.
Tak będę miała trzeci, to idę.
To wtedy ty punkcik zdobywasz. Jak nie, to macie obie po jednym.
Nie, czekaj, ja jeszcze jem chyba. Um, mm. To, ja to się nazywa, nie znam, ale nie wiem, jak to się nazywa.
To powiedz, do czego służy.
Ja wiem, o co jej chodzi.
No to niech powie, do czego służy.
Nie. Ja nie wiem, jak to się nazywa.
To powiedz dlaczego?
A jak wygląda?
No to nie wiem, jak to to, ale chyba znam.
No to, to ci nie możemy już
No nie, no tak nie ma czego tu uznać. Wiktoria, usiądź normalnie.
Hmm.
To co, pomysł masz? Co to?
Działa?
No to pierwszy punkcik zdobywasz.
Pięć to chyba.
Nie, to już starczy, już zdobywasz punkcik.
Podać? Drabinę ciepłą. Drabinę ciepłą.
Dobra, to wracamy zaraz w rundzie drugiej. Dobra, Wiktoria, gotowa do rundy drugiej? Bo jak będziesz gotowa, to klikasz na zdjęcie i czas zaczyna płynąć. dziesięć sekund, zabieram laptop i wymieniasz rzeczy, które zapamiętałaś.
Dobra, muszę jakieś siedem.
Nie, mu, nie ma...
Ja chcę.
Możesz i dwadzieścia zapamiętać, jak ci się uda.
Tam jest dwadzieścia.
Nie wiem, ile jest.
Dobra, czekaj.
Widzowie zaraz też będą wiedzieć, jak klikniesz.
Trzy, dwa, jeden.
Czekaj.
Idzie ci do cztery. Cztery.
Żelek, arbuz, jabłko, pomidor, dynia, pizza.
Ja cię teraz dopiero zaczynam słuchać.
Już?
Tak.
Jabłko, pomidor, arbuz, dynia,
Dynia nie jest. Tata trzy.
Cztery.
śliwka?
To jest awokado, ale dobra, niech będzie. Mogło ci się pomylić. Anastazja, ty też miałeś bluzę. Powiedziałaś, to, powiedziałaś kurtka, to była bluza. <clears throat> Jeszcze coś? Pięć rzeczy.
Pokażę.
Czy Anastazja jesteś gotowa do swojej drugiej rundy? To jak będziesz gotowa, to klikasz i zaczyna płynąć czas.
Ile? Um, jajko, pizza, um, um, um,
Dobra, Anastazja, to możesz od razu wymieniać, co pamiętasz.
pizza, um, jak to się nazywa? Banana, banana, banana i dynia.
No.
Te pałeczki i co tam się tłada. No te te pałeczki. Co tam się tłada.
To się szaszłyk nazywa, dobrze, no.
Mm. Mm.
Coś jeszcze pamiętasz?
Jabłko?
Już powiedziała.
Nie mówiła teraz jabłka. I nie ma tu nawet jabłka.
A ja... Um, arbuz. Jest.
Nie ma.
Mm.
To ostatnia próba. Jak się pomylisz teraz trzeci raz, to już kończymy.
Nie,
To pomyśl. Pamiętasz coś jeszcze?
Popi? Popi nie, nie.
Nie mówiłam, pomyśl sobie.
Pomysł, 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 pomysł.
Pamiętasz, co tam mogło być jeszcze, czy nie?
Um,
Spróbuj sobie przypomnieć po prostu obrazek.
bolał boja łańcia.
Pomarańcze?
Hmm?
Wiktoria, zobacz. Bo ja nie wiem. To co to jest?
Melon?
Melon!
Nie, to nie ma.
To nie jest pomarańcza, na pewno nie.
Melon.
Bo zielona pomarańcza nie ma.
Dobra, to niestety tą rundę wygrała Wiktoria. Okej, Wiktoria. Trzecia runda, po dwóch rundach jest remisik jeden do jednego. Jesteś gotowa?
Mhm.
To jak będziesz gotowa, to klikasz.
A, to czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery.
O kurde, za, za dużo czasu minęło, ale już trudno. No to wymieniaj.
Motylek. Tam był jeden motylek. I motylki.
To się jako jeden się liczy.
To motylek. Małpka. Wąż. Myszka. Goryl. Yy, jeszcze czekaj, muszę pomyśleć. Pingwiny. No i resztę nie pamiętam.
Dobra, to mamy sześć rzeczy w tej rundzie.
A, jeszcze jedno, proszę, proszę, nie topesz.
To szybko. Okej, to siedem. W tej rundzie Anastazja będzie miała sześć sekund więcej, bo przez pomyłkę Wiktoria miała sześć, szesnaście sekund zamiast dziesięciu. Więc jak będziesz gotowa, Anastazja, to klikasz. Poczekaj, żebym ja to widział, jak klikasz, żebym czas zaczął mierzyć w odpowiednim czasie.
Po prostu trzeba zobaczyć, jak pani będzie klikała.
O, teraz będzie widać.
Cztery.
Anastazja miała bardzo podobne do mnie.
Ale inny.
Tak. No, teraz mów.
Małpa to um, dolec? Taki duży.
Goryl.
Też miała gorzej.
Um, um, um,
Hej.
um, um, tap, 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 tap.
No spokojnie.
<laughs>
Ten, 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 to, motyl, motyl.
No, motyl.
Dobrze, ja tak robiłam ale w szkole.
Um, um, ten, bądyki i jakiś krzyk, krzyk.
No.
Chodzi sobie. La, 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 la.
A tata nie będzie wiedział, jak to będziesz mówił.
Musisz powiedzieć. Albo...
Co ty pomarańczowe?
A to.
I białe, białe, białe.
Ptaszek taki?
U, I.
No dobra, no pięć i tak dalej. Jedną rzecz musisz jeszcze sobie przypomnieć.
Watch, watch, watch.
Dwie, to ja miałam siedem.
A.
Watch.
Nie było, to pierwszy błąd.
A mogę coś powiedzieć?
Nie.
Um, um, pupka? Nie pupka. Tak jest to.
Wiem.
Dobra, czas się...
Piesek?
Nie ma pieska, drugi błąd.
Tok?
Jak?
Tot?
Już mówiłeś, kot.
Mm, mm, dwa motylki.
Znaczy motylków jest więcej, ale to tylko już jedno zwierzę się raz podaje.
Ten dziób.
Jak?
Dziób. Dziób.
Żubr? Nie.
Dziób. Dziób. Który ma pomarańczowy i dziób.
Mówiłaś.
Tot.
Dobra, to tą rundę znowu wygrywa Wiktoria i wracamy w rundzie czwartej. I teraz ok, to mamy czwartą rundę. Wiktoria, jak będziesz gotowa, to tak samo klikasz ekranik i zaczyna lecieć twoje dziesięć sekund.
Dobra. Czekaj, ja muszę się tak stanąć. Yy, czy, ja nie wiem, co to jest.
To, to zapamiętaj, które wiesz.
Pająk?
Grzyb, by, czapka. Dobra, nie wiem.
No, tak.
Mogę? Klejnot,
Mhm.
czapka,
Mhm.
książka,
Mhm.
świeczki,
Mhm.
kuferek taki ten, ten gdzie miesza, taki, taki, taki czarownicy.
No.
Pająk
Mhm.
Nie wiem.
i taka czaszka, taka, taka,
Ja muszę
taka z kości.
Czaszka z kości?
Nie, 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 taka, no ten, ten, no taki, taki.
No co na tej czaszce jest jeszcze?
Oczy.
A czyja ta czaszka?
Właśnie nie wiem.
Człowieka?
Mm-mm.
No dobra, to czaszka zaliczona.
I więcej nie wiem.
Ja już wiem.
Ale ty, Anastazja, patrzyłaś przed chwilą, to ty nie wiesz, tylko widziałeś.
Mogę zobaczyć?
To poczekajcie, teraz wrócimy do kolejnej rundy. I okej, Anastazja, teraz jak będziesz miała mniej punkcików niż Wiktoria, to kończymy challenge. Tak? To jak będziesz gotowa, to kliknij od razu sobie kartę i zaczynamy mierzyć czas.
Trzy, cztery. Mm.
Dobra.
Książka.
Tak.
Um, um, papeluciej.
Mhm.
Um, to dziupę leca.
Kocioł.
To ciął. Um, nietopec.
Mhm.
Um, um, no to. To się nadzieja. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale imię to i to da.
To powiedz, jak wygląda.
No nie wiem, ale nie wiem. Hmm? Nie wiem, jak to i to.
To pomyśl o innej rzeczy, które tam jeszcze były.
A to i to to jest jako dwa osobne.
No. <clears throat>
Ja się też.
Pamiętasz coś jeszcze?
Pamiętam, ale... Mam dziecita. Dziu, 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 dziu.
Ale ja myślę, że i tak widzowie będą bardzo zadowoleni, jak ci super poszło. To masz tylko sześć lat, a Wiktoria dziesięć. To tobie trudniej zapamiętać tyle rzeczy.
Ten, no to miętę i ty, miętę ja to tą. No to miętę.
Ale człowieka czy nie?
Nie.
Ptaszka?
Nie, chyba człowieka, ale jej dał.
Zastanów się.
Tatka?
Ptaszka? Dobra, to pięć. Jeszcze dwie rzeczy musisz powiedzieć.
Pomyśl.
Żeby był remis do tego. Znaczy po jednym punkcie. No nie, ty musisz trzy rzeczy, żeby zdobyć punkt. No ty masz siedem, a ona już pięć. To dwie rzeczy do remisu, a trzy do...
Wygrałem.
No.
Znaczy jeszcze jeden.
Dobra, nie mieszaj, bo ona odgaduje cały czas.
Dobra, przepraszam.
Empire?
Um,
No jest pająk.
What?
Nie ma pędza.
No to e, miotła je, jej.
Miotła jest. Tu masz siedem. No i?
E, jemy?
Jeszcze jeden musisz.
Um, nie. E, co to? Pięć. M, J. Oto? Nie, czekaj, czekaj. Dobra.
Kończymy?
Oto.
Oko? Już mówiłaś, nie ma oka.
Hmm.
To niestety pierwszą rundę, pierwszą naszą rywalizację dziesięć sekund challenge wygrywa starsza siostra Wiktoria.
Ja gotuję i kolor kochana.
Gratuluję, Wiktorio kochana, jakby ktoś nie zrozumiał.
Ja gotuję,
Jak się widzom podobał taki odcinek, to postaramy się nagrać kolejny, ale już z Lilą, żeby któraś rywalizowała.
ja gotuję.
I mam nadzieję, że Naska wygra ostatnią, następną rundę.
A jak Lila wygra z wami dwiema?
Um.
Też tak może być. Nie wiadomo.
Też tak może być.
Dobra, to
Może być
Ale było fajnie.
macie jakieś pytania do widzów, a może widzowie jakieś mają pytania do was?
Buziak!
Ja nie mam takich pytań. Um.
Pan ciebie jest.
No, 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 no.
Idziecie tu, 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 tu.
Czy wam dobrze idzie w szkole?
A przedstalu?
Bo mi to, mi tak źle.
No to już Anastazja zerówka, ostatni rok przedszkola twojego.
A ju, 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 ju. A mata już dziecko.
Tu. Więc w tym odcinku to już na tyle.
Się to jest na tyle.
Więc zostawcie dużo łapek w górę, subskrypcji.
Trzeba pekuje. Subskrypcja
Nie, źle powiedziałam. Pomimo ten przywitanie. W tym odcinku to już na tyle.
się tutaj na tyle.
Subskrybujcie, ko- lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, a róbcie co chcecie.
I lajkujcie. Ucisk. A róbcie co chcecie.
Buziaczki, serduszka, pa!
Taty, serduszka. Ble.